Proszę pana, naprawdę, nie, nie, nie ulicą Wiejską. Nie ulicą Wiejską.
No proszę zdradzić.
Nie,
Blokada Zatrzymamy mu drogę.
panowie, ja wam, ja wam proponuję nie dać się stłuc.
Blokujemy całą Polskę.
Nie dać się stłuc, nie ponosić niepotrzebnych strat.
Panie, panie pośle, blokujemy całą Polskę.
Panowie, zaczęło się od tego, że tutaj, że tutaj na tej trybunce był, obowiązywała dzisiaj y, utopia apolityczności.
Chcemy tylko porozmawiać.
Tak? Przyjechali tutaj wasi liderzy, organizatorzy tej manifestacji. Nie wiem, gdzie oni teraz są, bo nie ma ich z wami. Nie ma ich z wami.
Gdzie są organizatorzy?
Nie ma. Gdzie są organizatorzy, którzy powinni was bronić?
Powinni negocjować z policją.
Ale obowiąz- obowiązuje urojenie apolityczności. Nie.
Jeden jest, za policją stoi.
Tak?
Jeden jest.
Teraz są tylko posłowie Konfederacji z wami. Tylko posłowie Konfederacji starają się nie dopuścić do pacyfikacji. Więc zastanówcie się nad tym. Zastanówcie się nad tym, zastanówcie się nad tym, zwłaszcza przy urnie wyborczej.
Ale panie pośle, ale co robi